Witam wszystkich na kanale Bocznym Nurtem. W zeszłą sobotę, dwudziestego piątego września, dość spontanicznie odwiedziłem ciekawe wydarzenie we Wrocławiu, czyli trzecią edycję Kinomuralu, gdzie miałem szansę zobaczyć wielkoformatowe projekcje rozmaitych form audiowizualnych na ścianach wrocławskich kamienic. Chciałem więc krótko opowiedzieć o swoich wrażeniach, bo to rzeczywiście dość ciekawe wydarzenie medialne na mapie Polski. Zapraszam. Pokazy odbywały się na pięciu ścianach zgromadzonych niedaleko siebie, a w programie znalazło się prawie dziewięćdziesiąt projekcji od pięćdziesięciu artystów, zarówno z Polski, jak i z innych krajów. Forma tych ruchomych murali wahała się od animacji po wideoarty, kino eksperymentalne czy instalacje audiowizualne. Tak naprawdę ciężko byłoby to wszystko dokładnie sklasyfikować i też nie ma potrzeby. Pojawiło się kilku artystów, których znałem i to była wyjątkowa okazja, żeby zobaczyć ich twórczość na bardzo dużym ekranie, ale też wyszedłem bogatszy o kilka ciekawych nowych nazwisk. Także myślę, że zacznę po prostu od poleceń. Przede wszystkim więc Jake Fried, który był jednym z głównych powodów, dla których zdecydowałem się pojechać. Natrafiłem na jego animację kilka miesięcy temu i wciąż jestem pod dużym wrażeniem jego stylu. Z tego co rozumiem i jestem w stanie opisać, tworzy on zwykle krótkie, jednominutowe, poklatkowe animacje, składają się z rozmaitych poszczególnych elementów, które ciągle nawarstwiając się modyfikują ostateczny wygląd obrazu, sztuki czy animacji. No trudno jest to opisać, o wiele łatwiej jest po prostu to zobaczyć, a patrzeć jest na co. Efekt jest niezwykle dynamiczną animacją, która zlewa się w jakąś halucynacyjną całość. I w jego przypadku odkryłem, że modyfikowanie czasu odtwarzania tych animacji albo przyspieszanie ich dwa razy, albo na przykład spowalnianie dwa razy, także skutkuje bardzo ciekawymi efektami i mimo że treść się nie zmienia, to całkowicie inaczej się na nie patrzy. Także polecam, bardzo ciekawy i wyjątkowy artysta i już doceniony w świecie sztuki. Jego animacje były pokazywane w Tate Modern oraz na przykład na festiwalu w Sundance. Drugim highlightem dla mnie był Yoshi Sodeoka. To też już uznany artysta, od dwudziestu lat tworzy niezwykle różnorodną i eklektyczną sztukę cyfrową, pokazywany choćby w MoMA czy w Tate Britain, ale jego animacje służą też czasem za wizualizację do muzyki, czy to na żywo na koncertach jako tak zwany VJing, czy już zespolone na stałe, funkcjonując jako teledysk. I sam poznałem Sodeokę właśnie w ten drugi sposób, poprzez jego kolaborację z Maxem Cooperem, o którym też chciałem porozmawiać kiedyś szerzej na tym kanale. Więc jeśli ktoś nie zna obydwu tych nazwisk, to serdecznie polecam, są to absolutnie wyjątkowe rzeczy, absolutnie wyjątkowa twórczość warta uwagi.
Myślę, że teraz już widać, jaki charakter miały projekcje we Wrocławiu i to jest dobry moment, żeby docenić w ogóle okazję do zobaczenia tego rodzaju sztuki, zwłaszcza w tak dużym formacie i za darmo. Ale też fakt wyjęcia jej z typowego kontekstu i zaprezentowania na pierwszym planie. Zwykle sztuka wizualna tak abstrakcyjna, eksperymentalna czy awangardowa jest raczej marginalizowana przez same te określenia czy nazwy, albo właśnie dołączana do innych wydarzeń i innych wrażeń, jak na koncertach czy w teledyskach, czy ewentualnie prezentowana w muzeum jako instalacja albo performance. Tak czy siak warunki odbiorcze tego rodzaju sztuki są zwykle nieco inne i mogą spychać ten wizualny aspekt gdzieś dalej. We Wrocławiu były one główną atrakcją, był to triumf światła i zespolenia kształtów i dźwięków w bardzo dobrej jakości i wizualnej, i audialnej. Bardzo trafnie więc organizatorzy opisują wydarzenie jako przemiana przestrzeni miejskiej w wielkoformatową galerię sztuki, bo rzeczywiście ciekawym doświadczeniem było zwiedzanie miasta i patrzenie na kamienice, ulice i Wrocław jako na galerię sztuki odwiedzaną przez setki czy tysiące osób. W trakcie wydarzenia nie udało mi się niestety dotrzeć na ścianę z programem głównym, ale nadrabiając zaległości w domu poznałem choćby animację Michaela Edwardsa. Wyświetlany był A Narrative Film i to ciekawy przykład tak zwanego filmu absolutnego, skupionego bardziej na geometrii, relacjach przestrzennych i rytmie niż na narracji. Zainteresowała mnie też wspaniała medialnie twórczość Morgana Beringera, który skupia się na przestrzeni konceptualnej między stałymi a ruchomymi obrazami, modyfikując je i zespalając za pomocą przeróżnych, skomplikowanych narzędzi wideo. I taką twórczość bardzo trudno jest dobrze opisać czy scharakteryzować, nie używając banałów czy ogółów w stylu sztuka abstrakcyjna, awangardowa, sztuka psychodeliczna. I taki ogólny charakter projekcji nieco mnie zaskoczył, raczej pozytywnie, właśnie przez to, jak rzadko się ją docenia i uniezależnia oraz przez to, jak trudna bywa poznawczo. Polecam więc przejrzeć program Kinomuralu w poszukiwaniu nowych i ciekawych artystów, Zwłaszcza można też pogrzebać w zapleczu technicznym ich twórczości, które sam w sobie jest indywidualnym i fascynującym wątkiem. I myślę, że sztuka tego rodzaju jest dobrym reprezentantem współczesnej sztuki wizualnej, tego co dzisiaj jest możliwe do osiągnięcia i wytworzenia, wygenerowania wizualnie. I jeszcze jedna pochwała dla Kinomuralu, zanim przejdę do małej krytyki. Otóż miało tam miejsce wydarzenie specjalne, czyli projekt Kinomanual, które było dla mnie taką medialną perełką, ponieważ polegało na wyświetlaniu i modyfikowaniu obrazów na żywo za pomocą ośmiu zespolonych ze sobą analogowych projektorów różnego typu. Ich projekcje były modyfikowane, zniekształcane, przerywane na różne sposoby. I oczywiście jest to typ spektaklu, który wyrasta na bogatej tradycji latarni magicznych i fantasmagorii, którymi się zajmuję badawczo, a takich wydarzeń i projektów jest niezwykle mało. Chyba najbardziej żywą i odnotowaną odmianą czegoś podobnego były i są tak zwane Liquid Light Show, które do rozmaitych projektorów i technik dokładały też wizualizacje wykonywane płynami. Sam Kinomanual wpada w jakieś ogólne ramy light artu czy luminizmu, a dla mnie była to właśnie świetna okazja, żeby zobaczyć kilka optycznych technik wypracowanych i rozsławionych przez właśnie latarnie magiczne i fantasmagorię. Na przykład po raz pierwszy na żywo mogłem zobaczyć fantasmagoryczny efekt multiplikacji jednego slajdu czy obrazu na dziesiątki odbić. Ten efekt widoczny jest tutaj, obraz jest rozbijany za pomocą kręcącego się pryzmatu, co skutkuje właśnie w dziesiątkach bardzo płynnych, hipnotycznych, kręcących się odbić. I to na przykład technika, którą w osiemnastym wieku jeden z najsławniejszych fantasmagorystów, czyli Etienne Gaspard Robert, nazwał tańcem wiedźm, Dance of the Witches, czy multiplikacją duchów. Jest to więc technika optyczna używana w spektaklach od ponad dwustu lat. To rzeczy, których nie da się dobrze oddać na nagraniu, ponieważ odbywają się na żywo i optyka na żywo jest kompletnie inaczej postrzegana niż na nagraniu. A poza tym cała magia takich spektakli polega na rozmaitych grach świetlnych, których zaplecze trudno wytłumaczyć. Na przykład nie mam pojęcia, jak osiągnąć w sposób analogowy ten efekt, nawet szukając na żywo źródła tej konkretnej projekcji. Wspaniale jest mi więc widzieć, że optyczne iluzje są wciąż żywe, a taki multimedialny setup na żywo, jak to opisują twórcy, pozwala na synestetyczną improwizację. Bardzo ładne określenie. Ale niestety muszę też nieco skrytykować warunki odbiorcze całego wydarzenia, jako że Kinomural odbywa się bezpłatnie i właśnie na ścianach kamienic. Zebrało się bardzo, bardzo dużo ludzi, był to naprawdę ogromny tłum.
przez który nie dało się w żaden sposób nawigować czy poruszać i wygodnie doświadczać sztuki. Oczywiście jest to plusem dla samego wydarzenia i dobrze, że setki czy tysiące ludzi miało okazję zobaczyć pokaz, ale zwłaszcza w sytuacji pandemicznej było to nieco nieprzyjemne doświadczenie. W takim tłumie łatwo mogłoby dojść do jakiegoś wypadku albo kradzieży. Większość miejsc była też nieoświetlona albo słabo oświetlona, łatwo byłoby więc się potknąć albo przewrócić. Nie widziałem też nigdzie żadnych ochroniarzy czy jakiejkolwiek kontroli tłumu, a ludzie publicznie pijący alkohol bardzo szybko zmienili się w agresywnych, pijanych ludzi, co może uprzykrzyć doświadczenia. Zresztą zaraz po wydarzeniu, kilkadziesiąt metrów obok, byłem właśnie świadkiem pijanej bójki czy pobicia. Także sztuka sztuką, ale ludzie ludźmi. Wydaje mi się więc, że dobrym krokiem do kolejnych edycji byłoby jednak rozproszenie nieco bardziej kamienic projekcjami, żeby właśnie tłum nie zebrał się w jednym miejscu, bo rzeczywiście łatwo staje się to dość niebezpieczne, oraz można by też próbować porozstawiać gdzieś jakieś małe źródła światła, żeby nikt się nie zgubił, nikt się nie przewrócił, czy nic nikomu nie ukradziono. Jeszcze inny mały zarzut to to, że Kinomural odbywał się w trakcie trwania innego, nieco podobnego wydarzenia w Łodzi, czyli Light Move Festival, Festiwal Światła, który ma nieco inny charakter, bo wykorzystuje bardziej technikę projection mapping, ale sam pewnie chciałbym pojechać i tam, gdyby wydarzenia się nie nakładały, a miałem właśnie tylko jeden dzień do dyspozycji. Rozumiem, że to są już bardziej kwestie trudnej logistyki, ale mój mały input jest taki, żeby jednak próbować nie kraść sobie widowni. Poza tymi minusami myślę, że polecam Kinomural, dziękuję organizatorom i życzę powodzenia w organizowaniu, ulepszaniu i ubezpieczaniu kolejnych edycji. To wydarzenie bardzo dwudziestopierwszowieczne i futurystyczne i myślę, że ma szansę być czymś wyjątkowym dla widowni i dla artystów, nawet w skali Europy. Sama frekwencja świadczy o tym, że projekcje świetlne są wciąż popularne i przyciągają tłumy ludzi z każdej grupy społecznej, co mnie bardzo cieszy. Więc dziękuję bardzo, na dzisiaj to wszystko i do zobaczenia.